Witam bardzo serdecznie, to jest zapis z live'a i jest mini event na tym serwerze. Ja tu jestem na jakimś losowym serwerze, że tak powiem. Szukamy miejsca do zaparkowania. Skodzianka śmiga jak nowa. No, śmiga sprawna jest. Poszukiwane miejsce do stanięcia, kurczę. Gdzie tu wjechać? Tam ktoś wyjechał. Tutaj w prawo, ale chodzi mi o miejsce do zaparkowania. Wiem, o tu jest parking jeden. Dawaj tutaj wjeżdżamy. Dobra. Tu! O! Proszę nie spamować, proszę usunąć tą wiadomość. Dobra, wjeżdżamy sobie, tutaj jest miejsce do stanięcia. Ups! O, podjeżdżamy. To sobie wyłączamy na razie. Dobra. Macie rację, tu jest miejscówka. Dobra. Powiedzmy, że jest równo, chociaż jeszcze bym poprawił. Raczej jest ok. Podjeżdżamy do przodu, światła gasimy, ręczny. No i przejdźmy się tam. Zobaczmy, co to jest. To jest mini event na serwerze. Tutaj przejdźmy się chodnikiem. No tu przejście dla pieszych. No taki mini evencik. Policja tu jest i sąd tam jest chyba. On jest otwarty chyba. Dobra, dawaj. Dawaj zielone. Taki mały evencik. Nie ma, to jest nieoficjalny event. Czy jest? No możliwe, że jest. Przejdźmy tutaj. Jest sąd rejonowy w Sławnie. Dobra. Jest event. Taki mały event. Jakaś tam playlista. Na razie wyłączymy w tle muzykę. Jest muzyczka. Zobaczmy, czy można wejść. Raczej można. Ja tu usiądę. I zobaczymy, co tu się będzie działo. O, evencik będzie z tego oczywiście film. Rozprawa jest. 14 miejsce w kolejce. O kurczę. Potężnie. Spoko. Oho.
Aha. Dobra, tu cię. Dawaj paczkę, tak? Już. Dobra. To jak, tak? Na 50, 55, no tak. Szybko, bo matka się wnerwia. Słuchajcie. Nie ma co paczki? No. Dawać paczuszkę, no. Paczka 55, tak. Ile głosów? 11, dużo. Wiem, wiem. Tak, tak. 20 lajków, dziękuję. Ruch. Trzymaj kole. Spoko. No nie wiem, nie wiem, czekamy, bo tu jest event. Mini event. No, paczka wygasła niestety. <laughs> Pan sam się broń. To kiedy event? Nie wiadomo, to jest mini event. Jest jakiś VC? Czy jeszcze nie? Co tu się dzieje? To wychodzimy, tak? Deki przyszedł jeszcze.
Wybacz, dziadek bruch. Dobra, będziemy kończyć live'a, nie ma co robić. Dziękuję za oglądanie tego filmu, live'a, czegokolwiek. Widzicie, była poważna sprawa sądowa. Dziękuję za oglądanie.